Fundacja Złota Niezapominajka to organizacja, która powstała z myślą o osobach borykających się z chorobami przewlekłymi i ich bliskich. Jej celem jest przeciwdziałanie osamotnieniu oraz wspieranie tych, którzy przeżywają trudne chwile związane z problemami zdrowotnymi. Fundacja łączy tradycyjną medycynę z naturalnymi metodami terapeutycznymi, oferując kompleksową pomoc oraz edukację w zakresie zdrowia i samopomocy. Złota Niezapominajka organizuje warsztaty, konsultacje i spotkania, które pomagają zarówno pacjentom, jak i ich rodzinom w przystosowaniu się do nowych wyzwań zdrowotnych. Działania fundacji opierają się na wartościach takich jak dobroć, miłość i bliskość, co sprawia, że każda osoba podopieczna traktowana jest indywidualnie i z pełnym szacunkiem. Fundacja znajduje się na wirtualnej mapie porad. Wspiera, pomaga, edukuje. Więcej informacji znajdziesz na stronie www.złotaniezapominajka.pl. Materiał promocyjny przygotowany został w ramach realizacji projektu Świadomy Obywatel – Prawo do porady.